Siema. Dzisiaj pokażę wam, co nowego u mchów, bo wiecie, że dawno nie było mchów, no może nie tak bardzo dawno znowu, bo przecież niedawno dopiero były mchy, no ale wiecie, chcę wam pokazać. Dzisiaj właśnie co nowego jest u mchów. Jak widzicie, nasze mchy zaczęły już trawki powoli puszczać. Spójrzcie na przykład na to chyba mała koniczynka, z tego co wiem. Tutaj zobaczcie, jest nowa trawka, o. Tu jest trawka. Tu też coś chyba widzę puszcza. O, tutaj gdzieś była większa, o to, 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 to też jest troszeczkę większe. No powiem wam, że no, zaczął ogólnie puszczać, yy, zaczęły puszczać już właśnie, niestety tu się troszeczkę, w sensie to się odsadziło jakby, no bo to jest oddzielone, niestety już tu nic, już nie szkodzi. No bo niestety te boczne widzę, że troszkę nie przetrwały, ale dobra, już to nic. Ale zobaczcie, jak te środkowe ładnie rosną. Tutaj też zobaczcie, że te boczne też nawet się przyjęły. Tutaj może troszeczkę gorzej w tym miejscu, ale tu na przykład zobaczcie, jak ładnie jest. I tutaj, i tu. To jest fajnie. I tutaj też jest ładnie właśnie. Mi się podobało ogólnie to, że tutaj zobaczcie, jaki jest ładny mchech. Tutaj, w tym miejscu. No te już zaczęły troszeczkę tam puszczać pewnie. Zraszyłem je przed chwilą, więc są jeszcze trochę mokre. Ale no, zobaczcie, tutaj też jest trochę wilgoć. Znaczy nie było wilgoci, ale dopiero zraszyłem niedawno. Więc tam mają wilgoć. Yy, dobra, jak widzicie, no. Jestem na balkonie. No patrzcie, jaki ładny widok. Trzeba korzystać, nie? Patrzcie, jaki piękny widok. No trzeba chyba korzystać z tego, nie? No. Hmm. Zamknę to. Hmm. No, tutaj ładnie nam trawa się odbija. A no, mchy tak wyglądają. To jeszcze jest bratek. Zobaczcie, no troszkę muszę chyba na sucho, ale to nic. Nie przesz- będę musiał też go podlać, no bo tutaj mu i tutaj. Będę musiał go zraszyć, w sensie tego, no bratka, tego muszę zaraszyć. A te mchy, no zobaczcie, zraszałem przed chwilą, no i pięknie rosną nam. Ja się cieszę bardzo, bo powiem wam, że chyba coś z tego będzie. Jednak chyba nie zwiędną, tylko myślę, że chyba będą tutaj rosły.
No i tak jak widzicie, tak wygląda na razie sytuacja z mchami. Yy, no. Tak wygląda na razie ogólnie sytuacja z naszymi mchami. No. No, dobra. To. Nie wiem. Yy, dobra. Fajnie te mchy, nie? Wyglądają. No, powiem wam, że hodowla mchów to jest coś superowego. Trochę zimno tutaj te płytki są. Czekajcie, wezmę tutaj. No powiem wam, że jednak opłacało się tę hodowlę założyć sobie, bo powiem wam, że ta hodowla się chyba uda. Więc fajnie, bardzo się cieszę. Dobrze, także w tym odcinku to będzie chyba tyle. No bo co, dzisiaj miałem wam tylko pokazać, co nowego u mchów. No, także w tym odcinku to jest tyle. Pa, pa.